Chiny po raz kolejny odjechały Europie. O co tym razem chodzi? Autonomiczną jazdę. Huawei, tak, to ta marka, którą amerykańskie sankcje miały już dawno zabić, ogłosiła, że we wrześniu tego roku wypuści aktualizację swojego systemu autonomicznej jazdy do wersji 4.0. Najważniejszą różnicą w porównaniu do wersji 3.0 jest to, że w wersji Ultra, czyli takiej, która jest wyposażona w 4 czujniki LiDAR, spełnia wymagania systemu autonomicznej jazdy poziomu trzeciego. Różnica między poziomem trzecim a poziomem drugim, jaki w tej chwili jest standardem, jest bardzo znacząca. W poziomie drugim auto prowadzi kierowca, a komputer tylko wspomaga. W poziomie trzecim auto prowadzi komputer, a kierowca tylko w sytuacjach awaryjnych, kiedy system nie daje rady, przejmuje kierowanie. Więc po pierwsze, kierowca się może zająć czymkolwiek innym, na przykład czytać książkę, a po drugie, jeśli dojdzie do jakiegoś wypadku, to winnym tego wypadku będzie komputer, a nie samochód. A to naprawdę znacząca różnica. I tak, w Europie na przykład Mercedes oferuje poziom trzeci autonomicznej jazdy, ale tylko w ograniczonych warunkach, na przykład na autostradzie i w czasie jazdy z prędkością mniejszą niż 60 km na godzinę. A tutaj będzie to działać w mieście, na autostradzie, a także na parkingach, gdzie kierowcy w ogóle nie będzie musiało być w samochodzie. Myślicie, że Europa jest jeszcze w stanie nadrobić ten dystans do Chin i Ameryki w dziedzinie autonomicznej jazdy? Czy nasze regulacje, często wprowadzone przez Unię Europejską, na to nie pozwolą? Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie i zapraszam do subskrybowania mojego kanału, jeśli interesują Was nowości z dziedziny chińskiej motoryzacji. Pozdrawiam i do usłyszenia.